Siemanko widzowie, to ja Miss Ania widzowie, co będziemy dzisiaj robić? Już oczywiście mówię, nawet troszeczkę już widać, co będziemy robić. Dzisiaj sobie otworzymy oczywiście coś skromnego, a otworzymy sobie, już Wam pokazuję, dwie saszetki widzowie kart Lego Ninjago. I to są karty Lego Ninjago Dragon Rising, seria dziewiąta oczywiście. I to jest oczywiście trening card game, oczywiście te nasze karty. No i jest w środku sześć kart. Jak widzieliście oczywiście na moim shorcie, bo wysyłałam, zrobiłam takie mini zakupki w, w, no, w kiosku oczywiście. Takie mini, e, mini po prostu zakupy i sobie kupiłam widzowie e, sobie dwie saszetki, jak widzicie, kart. Oczywiście jeszcze kupiłam taką gazetkę widzowie z Lego Ninjago. Tam za trzy złote, ale widzieliście to na shorcie na pewno. No i kupiłam widzowie te saszetki kart oczywiście. Miałam już widzowie nie brać tych saszetek, mówię, ale patrzę, mówię, a co tam szkodzi, jeszcze sobie mówię, <laughs> wezmę dwie saszetki. Co tam szkodzi, jak widzicie, no były po trzy złote widzowie, no to mówię, a dobra, już sobie mówię, wezmę jeszcze jedne. I wzięłam, widzicie, z Lloydem i z naszym Zane'em. No to zobaczymy oczywiście, co w środku się znajduje. Już nie będę oczywiście przedłużała, oczywiście już patrzymy, co w środku oczywiście jest. Ok. To sobie już z takiej perspektywy będziemy otwierać, bo nie będę ten. No dobra, którą najpierw otworzymy? No dobra, otworzymy najpierw z Zane'em, a dopiero z Lloydem. No i w tej całej serii można było zebrać ponad dwieście pięćdziesiąt sześć kart. To sporo. I dobra, jakoś to ładnie może otworzymy. O, ty, ładnie się mi otwiera, zobaczcie. Chyba klej spadł czy coś. No ale dobra. Czekajcie. Mm. Czekajcie. Chcę, może uda mi się jakoś ładnie wyjąć z tej saszetki. Zobaczymy, czekajcie. Mm. Czekajcie. Tak ładnie się, wiecie, otworzyło, ale teraz nie chce mi wyjść. Nawet jedna teraz. Czekajcie. Może tam trzeba jakoś powietrze czy coś. To poszło. Czekajcie. Do góry.
No, żeby jedną wyjąć. Jak nie, to po prostu nie będę przedłużać, po prostu zmniejszę tą saszetkę. Ale szkoda mi trochę, bo trochę jakby widzowie zostawiam sobie czasem te saszetki po tych kartach, bo tak trochę szkoda. No ale zobaczymy. Czekajcie. Dobra, dobra. O, dobra, już mam pierwszą kartę. Dobra, idzie. Po kilku minutach, po kilku czasie. No dobra, jakoś sobie... A, tak mi się tu zepsuło trochę, no ale to nieważne. No i teraz ostatnia. Oj, trochę już jedną widać, ale to zaraz postosuję. I dobra, została ostatnia i nie wiem. Dobra. Czekajcie. Dobra, jakoś sobie otworzyłam. <laughs> Musiałam z tyłu po prostu, no ale dobra. Już oczywiście chowam to naszą. Sortuję, żeby nie było. No i patrzymy oczywiście wszystkie nasze karty. No dobra, pierwszą kartą, którą dostajemy, jest z postaciami, to jest drużyna Doktor Larów i Dorama. No trochę znamy tych naszych tych. Spoko karta. Kolejną kartą jest um, pyszne ciasto i to jest akcja i mamy tu pyszne ciasto Arina, przypuszczam. Ale jako akcja taka, wiecie, to zdjęcie z chyba z sezonu, to takie trochę średnie, szczerze mówiąc. Z, jak patrzę, to wiecie, z akcji lubię te karty z akcji, ale ta to taka średnia. No ale dobra, idziemy dalej. Kolejna jest uuu, zasaczka, ale trochę też je traktuję niektóre jako też akcja i to jest podpatrywanie. I też fajna karta. Lepsza niż chyba ta z tym ciastem, no ale okej. Kolejną kartą jest uuu, nasz zestawik, pojazd i to jest bestia Fotak. Ale wiemy, jak normalnie się nazywa oczywiście. Nawet był, widzowie, ten wilczek oczywiście, czy pies, jak to zwał zwał. Był recenzowany oczywiście na moim kanale, to zapraszam oczywiście. No i dobra, kolejną kartą jest uuu, komiksowa Nia. Takiej ciebie nie miałam, moja droga, ale wyglądasz bardzo fajnie. I oceniam też fajnie. Fajna kolejna karta. I ostatnią kartą, już pokazuję, jest tadam! I to jest, widzowie, karta, jak widzicie, taka. I to jest, widzowie, drużyna Lloyd Kai J I I Jay w akcji. O, nasi chłopacy. To akurat bazuje idealnie trochę do Nii, bo mamy tutaj yy, ukochanego oczywiście Nii Jaya, no i brata Kaja, no i Lloyda jako też brat, no bo w sumie oni się tam traktują jako też całą rodzinę, no to wiecie. No ale spoko karta. I która to w ogóle jest? Muszę zobaczyć aż na opakowaniu. Karty bioholograficzne, mega kart, ultra kart. Nie, to wiecie co, to chyba jest karta yy, holograficzna, no to nie jest jakaś cenna, ale fajna, nie miałam takiej w ogóle. No to spoko. trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra, no to fajne karty się nawet w tej saszetce trafiły. To teraz otworzymy z Lloydem, zobaczymy co yy, z Lloydem skrywa. Dobra, tam sobie rozwalimy, już tak się rozwaliła. No i dobra. O, i widzę, że dostaniemy... Dostajemy, widzę, tą zasady gry w ulotce, zaraz przejrzymy sobie. Dobra, tu sobie wyrzucę z Lloydem, bo z tą Lloydem to już się tak zepsuła, to ten. No ale dobra, poczekajcie, potasuję sobie karty. Okej. No dobra, potasowałam już karty, zaraz je Wam pokażę, ale najpierw Wam pokażę no, oczywiście i zasady gry, bo no, tymi kartami sobie można też grać i kolekcjonować. Ja sobie bardziej nie gram w nie, ale bardziej karty też w sumie kolekcjonuję. No i tu macie, wiecie, wszystko opisane po prostu, jak się w nim gra, po prostu po co są te moce i tak dalej, i tak dalej. Etap wstępny, etap pojedynek. Nawet do tego jest tam chyba przód. No to spoko. No po prostu macie to po prostu karty, puzzle. Macie to, wiecie, wszystko jakby powiedziane, wytłumaczone. No ale będę sobie zostawiał, oczywiście to położę obok. No i zobaczymy, jakie się karty tutaj trafiły. Jestem bardzo ciekawa, co Lloyd nam przyniósł za karty. No pierwszą kartą jest... Uuu, pierwszą kartą jest oczywiście Silna Sora. Nie miałam takiej. Bardzo fajnie jest z tymi jej fajnymi włosami. To fajnie.
Kolejną kartą jest oczywiście... Ohohoho! O ja nie miałam go też. Przepo-, prze-, trzepoczący Riru. O, jaki słodziak. No lubię widzowie w tej mniejszej wersji widzowie Riru niż tej trochę większej. Bo naprawdę Riru jest jako maluszek był bardzo słodki, bo teraz wyrósł, no to taki już taki średni, ale ten maluszek, zawsze Riru dla mnie będzie takim malutkim smokiem. Nie, nie taki duży, ale ten akurat widzowie pasuje. Jeszcze, wiecie co, jak jeszcze trafimy tutaj zaraz w tej talii, wiecie, Arina, to w ogóle będziemy jej ekipy. <laughs> Naprawdę. No ale dobra, idziemy dalej. U, szczęśliwy akcja i nie kojarzę go. No to jest na pewno, wiecie, te akcje, no to zawsze są w serialu, no to chyba jakiś, chyba robot jakiś chyba z tego, z tej kraj, wiecie, z tego, gdzie ta, ta cesarzowa Betra-, Beatrix rządziła, to może jest taki jakiś gdzieś robot, bo trochę wygląda jak robot. Ale okej. Ale jak się trafiło, naprawdę, Riru i Sora, no dobra. Okej, to kolejna karta. Akcja i mamy znowu Sorę i to jest widzowie drzemka. Jak se śpi. Po prostu, no nie, no i po prostu ja lubię widzowie trochę te akcje, bo widzowie mamy jakby takie odcinki z sezonu, fajnie to wygląda. No i mamy ostatnie dwie karty, no i zobaczymy co będzie. Uuu! Mamy tutaj, widzowie, chyba też taką... Nie. No nie, to są podobne, no to, to, to jest ta... To jest ta karta holograficzna znowu, ale też jest fajna i to jest, widzowie, Łowca Szkieletów Akcji. No i bardzo fajna karta, ale ta z, z chłopakami jest lepsza trochę, ale ta też jest w sumie, powiem, yy, też spoko. To też oceniam dobrze. No i zobaczmy ostatnią, bo ciekawa jestem, jaka jest i jest... Co? W tym, w jednej saszetce dwie limitowane karty? Ja nie mogę, ty, jakiś, jakiś kwart. I co tu trafiliśmy? Ultranie. Ty, a to jest jakaś chyba... Czekajcie. Są ultra kart, to jest ultra karta, widzowie. No bo piszę ultra nia, no to musi być to ultra kart. I jedna do pięciu saszetek. O ja, jak mi się dobrze trafiło. Ja po prostu losowałam, po prostu, bo wybierałam, wiecie. Ale zobaczcie, no na jedną saszetkę ponad dwie limitowane, jedną tą holograficzną, a druga, widzowie, ta ultra rzadka. Naprawdę, no powiem wam, że jestem w totalnym szoku. No to widać Lloyd, jako saszetka Lloyda nas bardzo wzbogaciła, bym powiedziała, bo dostaliśmy jakby, jak widzicie, trafiłam ponad dwie limitowane i drugą trafiłam gdzie ultra nie i wygląda naprawdę spoko.
W sumie jeszcze jakby bank było, że widzowie tu by był Lloyd zamiast niej, to jeszcze by pasowało. Ale mamy tutaj Lloyda z tym, no to widać karty widzowie jakby widzicie się wzbogaciły. Bardzo fajnie. Naprawdę. No i powiem, no i w sumie będziemy kończyć pomału, ale powiem, która jest najfajniejsza karta, powiem wam, że wszystkie są fajne. Z tych limitowanych, no to nie wiem, która, naprawdę wam nie powiem, która jest fajniejsza, wszystkie są fajne. Ale bym powiedziała, że na drugim miejscu bym chyba dała Nię, na drugim ich zlimitowanych, które tu się trafiły, no i na trzecim chyba ten ultraszkielet, a te zwyczajne, no to wszystkie są fajne, naprawdę. No dobra, napiszę w komentarzu, która z tych kart, którą mi się trafiła, wam podoba. Możecie napisać w komentarzu. Czyli zapraszam na TikToka i Instagrama, żebyście byli też na bieżąco. Dajcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję za dobre chęci oczywiście. I oczywiście żegnam się z wami oczywiście i do zobaczenia w kolejnym oczywiście odcinku. No to na razie!